Mati sobie nowe autko sprawił. Jadę na jazdę testową. Wow, wow. No dobra, jazda testowa Matiego nowym samochodem. Kurde, ja nie mam tego. Nieźle. Ładnie, ładnie. Wszystko fajnie. Zobaczymy, jak się jeździ. O, Mati, gratuluję. Mega autko. Super się jeździ, super się zbiera. To jest w ogóle, słuchajcie, Range Rover Evoque. Zajebiste auto. Serio. Włączę? Tak, cisza. Mega, mega, więc Mati, gratki. Słuchajcie, tak jeszcze wracając do tego tematu, który dzisiaj poruszyłam, oczywiście ktoś już nam, widziałam wiadomości, podliczył. No, zobaczymy. Z tego, co wyliczyłem, to wy zrobiliście dziecko, jak byliście ze sobą nawet niecały rok. No i? A jakie to ma znaczenie? Ludzie są ze sobą 10 lat i się nie znają. I nie wiedzą, że mąż z sekretarką sypia od 5 lat. Ludzie są ze sobą 10 lat i dalej nie potrafią się szanować. Ludzie są ze sobą 10 lat i dalej nie wiedzą, z kim mieszkają pod jednym dachem. Słuchajcie, czas, to ile ktoś ze sobą jest, nie ma znaczenia. Okej, nie mówię, żeby zachodzić w ciążę, nie wiem, po tygodniu znajomości, a wydaje mi się, że pewnie i takie rzeczy wypalały, bo nie ma reguły. Nie mówię, że po tygodniu zakładać rodzinę, ale słuchajcie, no praktycznie, nie wiem, 9 miesięcy, 8 miesięcy związku, to też nie jest ktoś z pierwszej łapanki, ktoś, kogo się nie zna, a zresztą tak jak powiedziałam wcześniej, czasami jesteśmy z kimś wiele, wiele lat i dowiadujemy się niestworzonych rzeczy o tej osobie, o której nie mieliśmy pojęcia, że dana osoba taka jest, więc ja bym tutaj czasem się w żaden sposób nie sugerowała. Moja mama mi zawsze mówiła, że tak czasem jest, że tak ludzie są ze sobą, przechodzą, a czasami złapiesz, jak już wiesz, że to jest ta właściwa osoba, to od razu ślub, dzieci i piękny, piękny związek. Nie ma reguły, kto z kim ile jest. Ważne, jaka jest więź, jak ludzie się traktują i tyle. I jeszcze chciałabym bardzo tutaj powiedzieć, że współczuję, bo dostaję milion historii teraz tutaj na telefon. Współczuję głównie kobietom, bo głównie kobiety mi piszą te historie, że zostały same z sześciotygodniowymi bliźniakami, że facet nie wytrzymał tego, co się działo w domu przy opiece nad dziećmi, że się wyprowadził, że zostawił kobietę. Są też przypadki, że mężczyźni sami wychowują dzieci, bo kobiety odeszły. Pewnie statystycznie jest tych przypadków trochę mniej, dlatego rzadziej się o tym mówi, ale też szapoba dla panów, którzy samotnie wychowują dzieci, żeby nie było, że tu panów pomijam, absolutnie nie, bo znam takie przypadki. Ale ogólnie dla rodziców, którzy sami wychowują, czapki z głów, serio, bo to jest bardzo trudne, a jeszcze trudniejsze jest to, jak ktoś po prostu tego nie dźwignął, najzwyczajniej w świecie poszedł na łatwiznę, trzasnął drzwiami i poszedł w pizdziet.
No, przykra. Przykro mi jest czytać te wszystkie wiadomości i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo współczuję.